Witam wszystkich. W końcu się doczekałem. Po przetestowaniu wielu gier z mojej ponad siedemnastotysięcznej biblioteki Steam znalazłem perłę. Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy to nie tylko dobra gra, to arcydzieło, które dostało ode mnie dziesięć na dziesięć. A oto kilka e, powodów, które Was też myślę, że przekonają. Po pierwsze, niesamowita historia. To nie jest kolejna generyczna fabuła. Ekspedycja trzydzieści trzy to wzruszająca opowieść o poszukiwaniu sensu życia, która wciąga jak najlepszy serial na Netflixie. Dialogi, mistrzostwo świata. Bohaterowie, zapamiętacie ich na lata. Po drugie, rewolucyjny system walki. Takiego czegoś jeszcze nie widziałem. Każda bitwa to puzzle do rozwiązania, a nie tylko klikanie skilli. To połączenie Souls-like'a z turowym R P G. Po trzecie, artystyczny szok. Grafika? Spójrzcie sami. To nie jest ładna, to obłędna grafika. Każdy kadr wygląda jak obraz malowany światłem i mrokiem. Nawet zwykłe menu jest dopracowane do bólu. Po czwarte, muzyka. Świetna, klimatyczna muzyka. Nie wyobrażam sobie tu lepszej.
A to jeszcze nie wszystko. W pełnym gameplayu pokażę wam dużo więcej. Podsumowując, Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy to nie gra, to doświadczenie. I jeżeli szukacie czegoś unikalnego, to jest wasz must play. Kupicie tę grę w dobrej cenie na Instant Gaming, link w opisie. Jeżeli chcecie zobaczyć gameplay gry, to w tym filmiku. A jeżeli zastanawiacie się, kim ja jestem i skąd mam tyle gier, to zapraszam tutaj. To wszystko na dzisiaj, dziękuję i do zobaczenia.